Ostrzegam, ten film jest oparty na faktach. Dziś opowiem Państwu o inwestycjach z funduszy unijnych w Gorzowie. Opowie to także moja prezentacja. Zapraszam.
Poszukując inwestycji unijnych w Polsce, udałem się do Gorzowa Wielkopolskiego. I rzeczywiście, w mieście znalazłem wiele wspaniałych obiektów sfinansowanych ze środków Unii Europejskiej.
The sheep is black and screams all day. The fact itself, it is not a miracle. Not a miracle. She's tired to graze the same old grass. She's wonderful, but it's not acceptable. Not acceptable.
O inwestycje w Gorzowie Wielkopolskim zapytałem nawet kilku przechodniów.
Co pan sądzi o inwestycjach unijnych w Gorzowie Wielkopolskim?
A, na pewno są bardzo dobre. To na pewno wspomoże miasto. Jest wiele inwestycji z funduszy unijnych.
No dużo jest tych inwestycji w Gorzowie Wielkopolskim. Mamy basen, mamy bibliotekę.
Tak więc przekonałem się, że w Gorzowie jest wiele inwestycji unijnych, które wspomagają rozwój miasta.
Jak widać, fundusze inwestycyjne pomagają w rozwoju miasta. Myślę, że ten film dał Wam dużo do myślenia. Żegnam się z Wami i do zobaczenia.